Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, dzisiaj chciałem pokazać kilka to mało powiedziane, bo chciałem pokazać klejnoty z skarbca San Gennaro w Neapolu. Relikwiarz, który widzicie w tej chwili, to jest właśnie relikwiarz z przedstawieniem San Gennaro. Jest przedstawiany jako biskup kościoła na większości relikwiarzy, ale trzeba pamiętać o tym, że są przedstawienia, z których wynika, że San Gennaro jest taką konwersją boga Janusa, czyli największego boga czczonego przez Rzymian, takiego boga, który patrzy w przeszłość i w przyszłość jednocześnie, posiadającego dwa oblicza. No i konwersja właśnie takiego boga na świętego Kościoła katolickiego. I taką funkcję generalnie pełni. Z nim związanych jest sporo cudów, sporo legend. O jednym z cudów właśnie mówi ten relikwiarz. Na dole widać Neapol i potwora. Ten potwór to jest trzęsienie ziemi, które San Gennaro zatrzymał. Natomiast no, miasto, tak jak widać na tych przedstawieniach rzeźbiarskich, że ocalało i nie zostało przez potwora związanego z trzęsieniem ziemi, nie ucierpiało. No i jak każdy biskup, San Gennaro musi mieć swoją mitrę. To jest właśnie ta mitra, ponieważ San Gennaro jest srebrnym posągiem, więc jego mitra jest odpowiednia do tego, czym jest i jak jest obnoszony po Neapolu w trakcie procesji. Mitra waży 18 kg, jest wykonana ze srebra złoconego miejscami. Oprawione są w nią niesamowite szmaragdy. Szmaragdy o takiej ilości szmaragdów, o takiej jakości, to w jednym wyrobie nigdy, nigdy nie widziałem. Wydaje mi się, że zupełnie spokojnie ten obiekt mógłby konkurować czy z koroną Andów, czy z tą szmaragdową monstrancją, która jest takim przykładem właśnie na obiekty kameryzowane szmaragdami. Zaraz Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda, jakie są proporcje tych kamieni w stosunku do ludzkiej dłoni, dlatego że w muzeum zrobiono, czy w skarbcu zrobiono taką makietę w skali 1 do 1 z jakiejś żywicy albo no nie wiem, z czegokolwiek jest wykonana, w każdym razie stoi, można ją dotknąć. No i to dopiero daje takie poczucie tego, jak to wszystko jest wielkie. Jak wiadomo, jak widać tutaj bardzo dużo rubinów i spineli. Mówi się co prawda w literaturze, że to są wszystko rubiny, te wszystkie kamienie, no ale nie są. Ja patrząc na nie widzę po pokroju tych kamieni, że to nie mogą być rubiny, że to muszą być spinele, dlatego że spinel i rubin krystalizują inaczej. Jeżeli robi się z nich, jeżeli robi się szlify na masę, to wtedy po prostu widać, który kamień jest kamieniem którego rodzaju. Dawniej z reguły szlifowano na masę, szlifierstwo nie dążyło do takich idealnych szlifów jak dzisiaj. W związku z tym bardzo łatwo patrząc na obiekt można powiedzieć, który z kamieni jest rubinem, który jest spinelem. No i popatrzcie, gigantyczna ilość diamentów, diamentów w starych szlifach, w bardzo starych szlifach, szlify taflowe, szlify rozetowe. Nawet jest coś, czego generalnie w literaturze się nie opisuje, mianowicie szlify taflowe w formie, znaczy na planie, wykonane na planie trójkąta. Jest to dosyć niezwykłe i tak jak mówię, literatura o tym nie mówi. Najwyraźniej nikt do tej pory nie opracował porządnie tego obiektu z punktu widzenia, z perspektywy oczywiście gemologicznej, tak żeby ustalić wszystkie te kamienie ze względu na to, jaki rodzaj szlifu zastosowano. W starych wyrobach jest taką zwykłe, jest na porządku dziennym to, że w starych wyrobach miesza się ze sobą różne szlify kamieni. Po prostu takie kamienie, jakie były, takie montowano. Dostępność kamieni nie była taka wielka jak dzisiaj. Trzeba było po prostu brać to, co jest i w jakiś sposób aranżować kształt tych kamieni do tego, no do całego zamysłu, całej koncepcji artystycznej, która miała przyświecać temu dziełu. Jak widzicie, nie jest to jeszcze właśnie z powodu tego braku kamieni, ta kameryzacja nie jest taka jak w późniejszych dziełach, w których właściwie to srebro, które stanowi oprawę dla diamentów jest tylko i wyłącznie takim materiałem konstrukcyjnym. Tutaj srebrny ornament ma swoje znaczenie, ma swoją funkcję. On jest tylko dodatkowo kameryzowany diamentami. Tutaj mamy ten sam obiekt, tylko stronę tylną. Ta kameryzacja jest odrobinę mniej bogata, ale tylko odrobinę. Kamienie, szmaragdy użyte do kameryzacji są troszkę mniejsze. Niemniej no, to jest obiekt przytłaczający swoją wielkością. Jakość szmaragdów, ponieważ nie powiedziałem nic o tym, tak jak widzieliście przed chwilą, jeden z tych szmaragdów po prostu jest praktycznie idealnie czysty. Generalnie czyste szmaragdy się na rynku jubilerskim zdarzają niezmiernie rzadko. Przyjrzyjcie się jeszcze raz tym kamieniom. Owszem, one posiadają inkluzję, te inkluzje widać, natomiast pamiętajcie, że szmaragd należy do typu trzeciego, jeżeli chodzi o czystość kamieni kolorowych i tą czystość troszeczkę inaczej się w szmaragdach oznacza. Powiedzmy, nie jest to aż tak restrykcyjne, nie jest to aż tak rygorystyczne. Jeżeli znajdują się jakieś inkluzje, oczywiście nie do czystości czysty, bo czysty to po prostu ma być czysty, natomiast do czystości małe inkluzje, to te małe inkluzje są większe, znacznie większe niż małe inkluzje w szafirach albo małe inkluzje w turmalinach. To są zupełnie, zupełnie inne oznaczenia. GIA w ten sposób to wprowadziło taką, nazwijmy to, klasyfikację czystości kamieni. Jest za to bardzo mocno krytykowane, ale generalnie nikt nie podał lepszej klasyfikacji czystości. W związku z tym no, wszyscy się nie zgadzają, albo przynajmniej pewna część się nie zgadza, ale to nic nie zmienia na rynku. Aha, kolejne nagranie. Robiłem po kilka nagrań po to, że na wszelki wypadek, gdyby coś się w którymś z nich zepsuło, to żeby mieć kolejne. No jak widzicie, tutaj też jeszcze mniej kameryzowane te ornamenty srebrne diamentami, jeszcze mniejsza ta kameryzacja, mniej obfita. No ale jak widzicie, ten obiekt po prostu jest przytłaczający, całkowicie przytłaczający. Zresztą nie jest to jedyny przytłaczający obiekt w skarbcu San Gennaro. A tutaj jest właśnie ta kopia. Można porównać sobie, popatrzcie, jakie te szmaragdy są gigantyczne.
Ta czystość tych kamieni, ta barwa, ta jakość po prostu czyni ten obiekt jednym unikalnym i niepowtarzalnym. Popatrzcie, ten kamień ma, myślę, spokojnie koło 50 milimetrów długości. To jest ten kamień centralny, akurat zaraz go dopiero pokażę. Zaraz go będziemy widzieć. Jego czystość, no widzicie sami. Jest tam jakaś inkluzja, którą widać, ale a nie, to jest ten kamień. Trochę inkluzji widać w nim, no ale generalnie kamień jest o bardzo wysokiej czystości, szczególnie jak na szmaragd. Jeżeli ktoś będzie wybierał się do Neapolu albo do Włoch w ogóle i będzie w okolicach Neapolu, to wydaje mi się, że mogę wam polecić mu zwiedzanie skarbca San Gennaro, ponieważ skarbiec ten, jak widzicie, skrywa skarby niesamowite i to właśnie z jednej strony relikwiarze korpusowe, które są gigantyczne, są rozmiarów człowieka, będę je prezentował w późniejszym czasie. No i wyroby wykonane ze srebra, bardzo bogato kameryzowane, no i oczywiście złoto, wyroby ze złota. Słuchajcie, najbiedniejszy kielich, który jest złoty, kielich mszalny, który jest prezentowany w skarbcu, to jest 2,70 kg czystego złota. Więc no to jest właśnie najbiedniejszy obiekt złoty. To daje mniej więcej pojęcie o tym, jakie skarby w tym konkretnym skarbcu można oglądać. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.